Co się dzieje w dzisiejszej Ewangelii? Słyszymy o tylu różnych strasznych rzeczach, które mogą w nas powodować lęk. Jezus mówi o zburzeniu świątyni. Jezus mówi także o kataklizmach, które przyjdą na końcu czasów. Jezus mówi też o prześladowaniach, które mogą dotknąć wszystkich Jego uczniów, wszystkich tych, którzy za Nim idą. Te wszystkie rzeczy, o których słyszymy, o których dzisiaj mówi Jezus, są dla nas w jakiś sposób straszne i mogą w nas powodować lęk. Bo jak wyobrazić sobie, że ze względu na moją wiarę nawet ktoś dla mnie bliski wydaje mnie, wydaje to, kim ja jestem. Nie jest to łatwe. I w tej Ewangelii dzisiaj też pada takie jedno zdanie, które może trudno zrozumieć. Jezus mówi o tym, że nawet wtedy, gdy będziemy przed sądem, będziemy w momencie, gdy ktoś nas wyda, żebyśmy nie wymyślali, co mamy mówić, bo On wtedy przyjdzie nam z pomocą. Jak to zrozumieć? Co to znaczy? Myślę, że przez to Jezus chce nam powiedzieć, że zawsze jest z nami, że zawsze jest blisko. Nawet w tych momentach, gdy nam jest bardzo trudno i nie zauważamy Jego obecności, to On przychodzi do nas w dobrych natchnieniach, w dobrych myślach, w dobrych słowach, bo jest z nami zawsze. Troszczy się o nas i chce nam dawać to, co jest nam najbardziej w danym momencie potrzebne. O tym pamiętajmy, gdy będzie nam w życiu szczególnie trudno.